Cześć, witajcie na kanale Zbrodnia jest kobietą. W dzisiejszym odcinku chciałabym wrócić do jednego z najczęściej opisywanych przez media nie tylko w Polsce, ale i na świecie morderstw. Morderstwo, którego dokonano w domu Romana Polańskiego, jest bowiem bez wątpienia jednym z najgłośniejszych na świecie. Bestialstwo, z jakim dokonano morderstw w jego domu, przeraża mimo upływu wielu lat. Jest tym większe, że zbrodnia ta dokonana była przez młodych ludzi. Dużo mówi się o Susan Atkins, kobiecie, która bezpośrednio odebrała życie żonie Romana Polańskiego Sharon Tate. Mniej o jej koleżankach, które również uczestniczyły w tym morderstwie. Dlatego dziś postanowiłam opowiedzieć Wam o jednej z nich, Patricii Krenwinkel. Sama mówiła, że krzywdziła innych po to, by w końcu poczuć się kochana. Do czego więc może doprowadzić brak miłości, a także manipulacje i iluzja dawanej miłości, co dziś dzieje się z Patrycją? Jak potoczyło się jej życie? Jak radzi sobie za kratami? O tym wszystkim Wam dzisiaj opowiem, więc zapraszam Was do tego, żebyście zostali ze mną i wysłuchali tej historii. Patricia Krenwinkel urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w Los Angeles, w rodzinie, która wyglądała na całkiem normalną. Jej ojciec pracował w ubezpieczeniach, matka zajmowała się domem. Pat, jak nazywała ją rodzina, była szczególnie zżyta z tatą, była typową córeczką tatusia. Jednak matkę również opisywała jako naprawdę bardzo dobrą i ciepłą osobę. Pamiętam, jak bezdomni przychodzili do naszych drzwi i prosili o jedzenie. Zawsze dawała im coś do jedzenia. Jako dziecko Patricia była bardzo przepełniona miłością. Miała dużo zwierząt, psy, ptaki, chomiki. Jednak wszystko to legło w gruzach, kiedy rodzice postanowili się rozejść. Po rozwodzie to właśnie dziecko było najważniejszą kartą przetargową w wojnie rodziców. Przerzucali się winą, obarczali dziecko odpowiedzialnością za to, że na przykład chciała przebywać u taty czy u mamy. Ojciec też za wszelką cenę starał się odebrać Patrycję matce, bo wiedział, że tak najbardziej ją skrzywdzi. Mój ojciec chciał całej mojej uwagi. Byłam obiektem niegodziwej gry, zemsty na mojej matce. Byłam w centrum każdej kłótni. To wpłynęło na całe życie dziewczynki. W szkole również nie radziła sobie dobrze. Była przy kości i rówieśnicy naśmiewali się z niej z tego powodu. Nie miała prawdziwych przyjaciół. Matka postanowiła przeprowadzić się do Alabamy. Dziewczynka poszła do nowej szkoły, to też było dla niej trudne. Na dodatek bardzo tęskniła za ojcem. Mówiła, że od tego momentu właściwie cały czas już była rozdarta między rodzicami. W pewnym momencie jednak uznała, że z matką jest jej źle i wróciła do ojca. Jednak jak widać faktycznie nie mogła się zdecydować, gdzie ma przebywać, bo gdy skończyła liceum, z powrotem wróciła do matki, do Alabamy. Chciała zostać nauczycielką, zapisała się do szkoły, ale niestety nie wytrwała w swoim postanowieniu I znów wróciła do Los Angeles. Tam już nie zamieszkała z ojcem, ale z siostrą. I wpadła w złe towarzystwo. Zaczęła przebywać z ludźmi, którzy nadużywali alkoholu. Przywiązała się do nich, znowu poczuła się częścią jakiejś grupy, była dla kogoś ważna. Wszystko jednak przerwała wojna w Wietnamie, ponieważ część jej kolegów musiała wylecieć właśnie do Wietnamu i służyć w wojsku. Niektórzy tam umierali. To sprawiło, że Patrycja zaczęła bardzo źle postrzegać wojsko, wojnę i to pchnęło ją w stronę hipisów, którzy przecież wykrzykiwali hasła Peace not war i cały czas upajali się miłością. Tak też szybko trafiła w ręce Charliego Mansona. Znów poczuła się częścią społeczności, ponieważ tak jak na niej, na wielu osobach, które były wokół Charliego, bardzo duże wrażenie wywarła właśnie wojna w Wietnamie. To było dla niej najważniejsze. Protestowali przeciwko wojnie. Jednocześnie żyli w bardzo niestandardowy sposób, ale czy ją to wtedy zdziwiło? Szokowało? Nie. Dla niej to poczucie przynależności było najważniejsze. Paliłam dużo marihuany, haszyszu, używałam kwasu kilka razy. W tamtym czasie picie i zażywanie narkotyków nie wydawało się niezwykłe, ponieważ robiłam to już wcześniej z kolegami z liceum, mówiła w programie Punkt Zwrotny. Ponieważ była też osobą bardzo wierzącą z domu, pasowało jej to, że cała ta właśnie rodzina Mansona bardzo dużą uwagę zwracała właśnie na religijność. Podkreślali, że Bóg jest wszechobecny i wszechwiedzący, a ona potrafiła nawet cytować fragmenty Biblii. Na dodatek Manson, który tak ciągle mądrze mówił, wygłaszał swoje przemówienia, imponował tylu osobom, sprawiał według niej wrażenie takiego nowego Jezusa. Widziała w nim przynajmniej ona kogoś na kształt tej osoby. A na dodatek Manson, jak już pewnie wiecie, bo pewnie o nim słyszeliście, był osobą wybitnie inteligentną. Dlatego tak bardzo mocno był w stanie wpływać na ludzi, że szybko odnajdował to, czego im w życiu brakowało. U Patrycji szybko zorientował się, że ma ona ogromną potrzebę akceptacji, przynależności i przede wszystkim miłości. Nauczył ją samoakceptacji. Również to, co zawsze było wyśmiewane, dla niego stało się naturalne i piękne. Namawiał ją do tego, żeby rozbierała się, żeby przebywała nago, żeby się akceptowała, a przecież całe życie była z powodu swojej wagi wyśmiewana. Nie mogłam w to uwierzyć, zawsze wstydziłam się swojego ciała. Nigdy nikt nie nazwał mnie piękną, zaczęłam płakać. Omamił ją do tego stopnia, że była przekonana, że jest to miłość, że są tylko dla siebie. Dość szybko zorientowała się, że w przypadku Mansona to nie ma racji bytu. Była zszokowana, gdy później Manson przedstawił jej Mary i Lynn, kobiety, z którymi żył. Jednak dla niej w tym momencie ważniejsze było być bliżej Charliego, niż przeciwstawić się temu, co jej nie pasowało. Przełknęła to i postanowiła, że da radę tak funkcjonować. Kiedy już weszła trochę w tę rodzinę, stwierdziła, że nie może tak tylko tam bywać. Chce być częścią rodziny Mansona.
Porzuciła pracę, siostrę i siostrzeńca i dołączyła do Charliego innych kobiet. Bardzo lubiłam Mary i Lynn. Pod wieloma względami przywiązanie do nich, a później do innych kobiet było dla mnie równie ważne, co związek z Charliem. Ta potrzeba miłości sprawiała, że nie miała dużych wymagań. Nie przeszkadzało jej to, że prowadzili tułaczy tryb życia, że jeździli autobusem po całych Stanach. Widziała w tym tylko plusy. Mówiła, że odwiedzali przecież niesamowite miejsca, poznawali nowych ludzi. To była niekończąca się przygoda. W pewnym momencie jednak Charlie postanowił osiedlić się koło Hollywood po to, żeby realizować swoje muzyczne marzenia. To wtedy właśnie zmienili koczowniczy tryb życia w bardziej przypominający komunę. Znalazły dom, w którym mieszkał siedemdziesięciodziewięcioletni niewidomy mężczyzna. Początkowo pozwolił im zostać na kilka dni, ale ponieważ zobaczył, że sprzątają w jego domu, wycinają chwasty koło niego, kobiety mu gotują, oglądają z nim telewizję, są miłe i na dodatek pozwalają gładzić mu się po udzie, przestało mu to przeszkadzać. W pewnym momencie jednak zorientował się, że na ranczu mieszka więcej osób niż przypuszczał. Ale wróćmy do Patricii. Ona tutaj rozkwitała, czuła się jak gospodyni, czuła się jak jedna z ważnych osób w społeczności, czuła się potrzebna. Nawet niektóre z dziewczyn mówiły, że była wyznaczana do pilnowania ich. Tę rolę przyznał jej Manson. Chciał, żeby nie tylko ona czuła, że jest potrzebna, ale żeby też czuła, że inne osoby potrzebują jej, żeby czuła się odpowiedzialna, ważna. Patricia po latach przyznała, że coraz więcej wszyscy w rodzinie Mansona brali L S D. Charlie miał to wykorzystywać do tego, żeby kobiety wyspywały się swoich ograniczeń. Charlie wydawał się wiedzieć rzeczy o Patrici, których nikt nie wiedział. Sekretne lęki, sekretne sny. I była przekonana, że ma moce nadprzyrodzone. Wiedział, jak zwracać uwagę na mocne i słabe strony ludzi. Wiedział, jak wykorzystać te informacje do manipulowania nimi, powiedziała. Tego nauczył się wcześniej w więzieniu. Charlie jednak podczas swojej muzycznej kariery zainspirował się pewnym albumem. Chodziło o The White Album. Zrozumiał przekaz albumu w ten sposób, że wybuchnie wojna i będzie to wojna między elitami a resztą społeczeństwa. W tym momencie ponoć stał się bardziej mm, złośliwy, brutalny, kontrolujący. Czy miało na to wpływ to, że już miał aż taką władzę, czy to, że faktycznie w jego głowie narodziła się jakaś wizja, nie do końca wiadomo. W tym momencie też zaczął inaczej traktować Patricię. Zaczął robić takie rzeczy jak chwytanie mnie za biodro. Pamiętam, kiedy raz się z niego śmiałam, a on szarpnął mnie za włosy i powiedział: już nigdy więcej się ze mnie nie będziesz śmiać. Kiedy byliśmy w lesie, rzucił mi noże przez głowę, rzucał toporkami, czasami dawał mnie innym ludziom do seksu. Chodziło o to, żebym wiedziała, że zawsze ma nade mną kontrolę. Między narkotykami a przemocą i moją niezdolnością do podejmowania właściwych decyzji mogłam odejść, ale nie zrobiłam tego, mówiła w dwa tysiące czwartym roku. A Manson kontynuował swoją misję, swoją wojnę z bogaczami, postanowił ich okradać. Patricia nie do końca się to podobało, ale mimo tego, że podejście Mansona do niej się zmieniło, nadal była omamiona. Pomimo jego stosunków z innymi kobietami, żywiła fantazję, że pewnego dnia będzie miała z nim dzieci, że będą rodziną.
Wiedział, jak zwrócić na mnie uwagę na tyle, by utrzymać tę fantazję przy życiu. Ponieważ za każdym razem, kiedy Patricia była załamana, skrzywdzona, nieszczęśliwa, on jednak do niej wracał, kochał się z nią, dawał jej atencję i cały czas wykorzystywał jej lęki. Mówił, że jeśli kiedykolwiek chciałaby go zostawić, to skaże się na życie bez miłości, a przecież tego bała się najbardziej. Niestety wszystko zmierzało w złym kierunku. Grupa coraz częściej krzywdziła innych ludzi. Pierwszy raz za dwa i pół tysiąca dolarów zabili dealera. Część członków grupy po tym incydencie odeszła, ale Patricia nie poszła z nimi. Bała się, że Manson ją wyśledzi. Któregoś dnia po raz kolejny postanowił sprawdzić lojalność zakochanej w nim dziewczyny. Wszedł do przyczepy, w której opiekowałam się dziećmi i powiedział, żebym wyszła. Kiedy pojechałam na przód rancza, był tam samochód, był tam pan Watson, była tam panna Atkins i panna Kasabian. I Charlie powiedział, żebym poszła z Watsonem i zrobiła wszystko, co mi powie. I jak się domyślacie, chodziło właśnie o te straszne czyny, które miały miejsce w domu Romana Polańskiego i Sharon Tate. Z biegiem lat kobieta podczas swojej odsiadki zdradzała coraz to nowe szczegóły na temat tego wieczoru. Opowiadała, jak jej kolega wziął Sharon Tate i Abigail Foster. W pewnym momencie Foster udało się wyrwać i zaczęła uciekać. Powiedział, żebym ją złapała i zabiła. I tak zrobiłam. Pobiegłam za nią, dźgnęłam ją nożem. Ona błagała o życie, ale ja cały czas zadawałam jej kolejne ciosy. Kiedy usłyszałam, że Tex walczy z kimś na ganku, powiedziałam mu, że nie wiem, czy ona jeszcze żyje. Tex kazał mi iść do domu i zabić wszystkich, których tam zastanę. Jednak to, co się stało, nie było bez wpływu na Patricię. Miała ona ogromne wyrzuty sumienia. Przejmowała się jednak nie najbardziej tym, co zrobiła, ale tym, że oprócz niej były tam dwie inne kobiety, a przecież miała je chronić. A nie udało jej się to. Tymczasem Charlie nie do końca był zadowolony z tego, co zaszło. Postanowił, że kolejna noc będzie jeszcze bardziej mordercza. Charlie zdecydowanie kazał mi iść drugiej nocy. W tamtym momencie czułam się jak martwa w środku. Tak naprawdę nie miało to już dla mnie znaczenia, mówiła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w programie Punkt Zwrotny. Tej nocy Rosemary i Leno, małżeństwo, właściciele firm, zostali zabici. Miałam jasne rozkazy do wykonania, kazano mi zabić, więc to robiłam. Manson kazał mi też zrobić coś magicznego, opowiedziała, tłumacząc, dlaczego dźgnęła Rosemary i napisała jej krwią na ścianie śmierć świniom. Śledczym zajęło jakiś czas dotarcie do tego, kto stoi za tymi strasznymi morderstwami. Mogliby do tego nigdy nie dojść, gdyby nie fakt, że mordowały dzieciaki, które nie do końca zdawały sobie sprawę z tego, co tak naprawdę zrobiły. Były pod takim wpływem Mansona, że nie było to dla nich coś, co należy ukrywać. W momencie, kiedy policja błędnie oskarżyła kogo innego o te zbrodnie, Patricia akurat spotkała młodego mężczyznę, któremu postanowiła się pochwalić, czego dokonała. Mężczyzna szybko zgłosił to na policję i kiedy jeszcze byli razem, Patricia została zatrzymana. Początkowo Patricia nie przyznawała się, jednak policja bez trudu dopasowała jej odciski palców, do tych, które znaleziono na miejscu zbrodni. Patricia już podczas procesu twierdziła cały czas, że była ofiarą. Jako młoda dziewczyna wpadła w sidła Mansona, który miał wykorzystywać jej naiwność. Chciałam kochać, chciałam czuć się bezpiecznie, poczuć, że ktoś o mnie dba. Jednak miało się to w dużej kontrze do tego, jak dziewczyny zachowywały się na sali rozpraw. Były bardzo zuchwałe, cały czas demonstrowały swoją przynależność do Mansona, tak jakby wierzyły, że nic się im nie stanie, że on je wyciągnie z tej sytuacji. Kiedy on wyciął sobie X na czole, oni zrobili to samo. Kiedy golił głowę, oni zrobili to samo. Wszyscy zostali skazani za morderstwo pierwszego stopnia. Kiedy Patricia usłyszała wyrok, mówiła, że przysięgli ocenili siebie. Każdemu z, ze skazanych zajęło lata, żeby odciąć się od tego, czego nauczył ich Manson, żeby zrozumieć, że tak naprawdę popełnili zbrodnię, a nie zrobili nic magicznego, nie brali udziału w żadnej wojnie. Również Patricii zajęło to bardzo długo, choć pobyt w więzieniu wiązał się dla niej z wieloma przykrymi sprawami. Jej starsza siostra zmarła z powodu przedawkowania heroiny w pierwszych miesiącach procesu. Jej matka odwiedzała ją sporadycznie z Alabamy. Ojciec walczył o córkę, jednak niewiele był w stanie zrobić. Patricia była skazana na karę śmierci. Jednak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku Sąd Najwyższy w Kalifornii orzekł, że kara śmierci jest niezgodna z konstytucją. Decyzja zmieniła wyroki śmierci dla zabójców na dożywocie. Po kilku latach Patricia miała okazję, żeby stanąć przed komisją do spraw zwolnień warunkowych. Jednak ona cały czas pozostawała wierna Mansonowi, podczas gdy inni razem z nią skazani już dawno wyrzekli się jego nauk. Była także w kontakcie korespondencyjnym ze swoim mistrzem. Listy do niego przemycał jej adwokat. Jednak po kilku latach i ona zaczęła kwestionować autorytet Mansona. W dwutysięcznym roku wróciła do wiary chrześcijańskiej. Do dziś jednak przekonuje, że choćby bardzo chciała, nie byłaby w stanie opuścić sekty. Twierdzi dziś, że nie tylko dlatego tak było, że bardzo chciała w to wszystko wierzyć, ale bała się, że ktoś zrobi jej krzywdę. Jednak odwróciła się od Mansona najpóźniej ze wszystkich skazanych. Wtedy z dala od Mansona zdałam sobie sprawę, że wszystko, w co wierzyłam, było złe. Dzisiaj jestem, kim wybrałam, że będę. Każdego dnia biorę odpowiedzialność za każde wypowiedziane słowo, za każdy czyn i za wszystko to, w co wierzę. Obecnie Patricia jest najdłużej osadzoną kobietą w kalifornijskim systemie wymiaru sprawiedliwości. Rzadko udziela wywiadów, jednak za każdym razem nieco zmieniała podejście do sprawy, która zadecydowała o jej przyszłości. W jednym z wywiadów potrafiła mówić, że bierze pełną odpowiedzialność za to, co zrobiła, by w kolejnym powiedzieć, że nie miała pojęcia, czego dokonuje, bo była pod wpływem siły Mansona. W innych z kolei wywiadach przedstawiała siebie jako ofiarę przemocy domowej. Mimo wszystko usilnie stara się udowodnić wszystkim, że się zmieniła. Ukończyła studia, bierze udział w programach samodoskonalenia. Uczy inne więźniarki, bierze udział w trenowaniu psów dla osób niepełnosprawnych. Jest w tym wolność.
Że dzisiaj jestem tym, kim chcę być. Codziennie biorę za siebie odpowiedzialność. Nauczyłam się wyboru za najbardziej przerażającą cenę, mówiła podczas filmu dokumentalnego My Life After Manson. Mimo że czternastokrotnie ubiegała się o to, by zwolnić ją z odbywania kary, sąd nigdy nie był w stanie uwierzyć w jej przemianę. A wy? Spodziewaliście się, że za tą zbrodnią stoi taki bezmiar miłości? I oczywiście mówię to nieco cynicznie, ponieważ uważam, że faktycznie była to wielka miłość, ale bardzo jednostronna. Pokazuje to jednak, jak ważne jest nasze dzieciństwo, jak dużą odpowiedzialność bierzemy na siebie, powołując na świat dzieci, jak dużą odpowiedzialność bierzemy za ich psychikę, kiedy po nieudanym związku staramy się żonglować ich uczuciami po to, żeby odnieść jakieś własne, prywatne sukcesy. Czy gdyby nie trudne dzieciństwo, Patricia byłaby w stanie być innym człowiekiem? Czy uważacie, że wszystko w życiu ma wpływ na naszą przyszłość, czy jednak niektórzy z nas rodzą się ze skłonnościami, które sprawiają, że później lądują na długie lata w więzieniu? Będę bardzo wdzięczna za komentarze na ten temat. Dajcie znać też, czy słyszeliście o Patricii i o jej życiu. A także napiszcie, jakie inne sprawy powinnam prześledzić dla Was, by Wam o nich opowiedzieć. Będę również bardzo wdzięczna za subskrypcję, bo nie ukrywam, że na tym etapie rozwoju kanału są one dla mnie bardzo istotne, więc jeżeli to, co robię, Wam się podoba, zapraszam serdecznie, byście zostali ze mną na co dzień jako subskrybenci. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!